Kłaniam się nisko. Chciałbym na samym początku może... Mamy do czynienia z taką, z taką ciekawą historią, można powiedzieć, opowieścią i zwykle to się wszystkie zaczynają dawno, dawno temu. I ja chyba zacznę podobnie, gdyż historia ta zaczyna się dawno, dawno temu, w czasach, kiedy, kiedy Kino Muza jeszcze grało z taśmy trzydziestki piątki, kiedy, kiedy samorządowe instytucje kultury mogły jeszcze aplikować z programu Pro Sosi czwartej Lider, kiedy... Tak, tak, były takie czasy. I szczęśliwie się składu, złożyło, no ja pamiętam ten dzień, taki, no, można powiedzieć, kolejny dzień w biurze. Wróciliśmy z Grzegorzem z, z Eurocinema Expo, taka konferencja była w Krakowie. Nabite głowy, fajnie by było scyfryzować się na Euro dwa dwanaście, jakbyśmy zrobili strefę, jakby to było super. A ja siedziałem w tym pokoju i głowiłem się, co zrobić, żeby spełnić warunki, formalne kryteria, żeby w ogóle móc aplikować do, do programu Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Siedzę pochłonięty tymi różnymi myślami i z tego stanu wyrwało mnie pukanie do drzwi. Po chwili w uchylonych drzwiach ukazała się postać płowowłosego histriona o oczach niebieskich jak dwa górskie jeziora, którym zieleni użyczały odbite w nich smreki. Od początku wiedziałem, że to będzie coś niezwykłego i nie myliłem się. Niech, niech się przed nami pokaże ten płowowłosy histrion Michał Dudkiewicz. Po... Ja tylko powiem, że Michał cały czas podnosi swoje kwalifikacje w obszarach, w których nie był jeszcze mistrzem świata i okolic, a niewiele takich zostało. Od niedawna, o czym Państwo wkrótce się przekonacie, także robi bardzo dobre filmiki. No, jak człowiek ma ucho i, i dobre oko, sprawną rękę, to zaraz Państwo zobaczycie. Michał Dudkiewicz.
Dobry wieczór, dzień dobry, drodzy Państwo, bardzo serdecznie jest tutaj Państwa gościć w tak zacnym gronie, przebywać to niezwykła przyjemność. I cóż, no, zostało wszystko powiedziane, sam bym tego nie wymyślił o sobie, ale widzę, że, że tutaj pan dyrektor bardzo, bardzo tutaj mi przesłodził, za co serdeczne dzięki. Oczywiście pracuję z orkiestrą od dziesięciu lat. Kiedyś, kiedyś dawno temu, kiedy jeszcze pracowałem w zupełnie innym miejscu, nigdy nie pomyślałbym, że będę pracował z dziećmi we Włoszczowie, że będę prowadził orkiestrę, że będę prowadził big band. No tu, że tak powiem, góra to zaplanowała inaczej, ale z tego można być tylko i wyłącznie szczęśliwym. W dziewiętnastym roku doszło do bardzo poważnego eksodusu z orkiestry. Bardzo dużo ludzi zdecydowało pójść na studia, nie wiem dlaczego. No ale po prostu poszli. Dobrze, no i dziś są prawnikami, ekonomistami, pielęgniarkami, architektami i niektórzy jeszcze studiują, bo im mało, więc no i co? No i zostałem na lodzie. W zespole zostało mi dziewięć osób. No i co z dziewięcioma osobami? To jest dziesięć kroków do tyłu. No dobrze, troszkę lepiej niż w dwa tysiące dwunastym roku, bo, bo w dwunastym miałem dziewięć. osiem, przepraszam, więc jedna osoba więcej. Ale wszystko przewidziałem. Wszystko przewidziałem, bo stworzyłem taką grupę młodych dzieciaków. Było ich dwadzieścia. I właśnie z tych dzieciaków stworzył się najnowszy skład Młodzieżowej Orkiestry Dętej Junior. Tak żeśmy się nazwali. Z racji tego, że to <clears throat> bardzo małe dzieciaki w wieku sześć, maksymalnie chyba do jedenastu lat. Tak, to są oni. Teraz mają trochę więcej, prawda?
No i pierwszy sukces naszych muzyków stał się faktem po występie na y, majówce na Włoszczowskim Rynku w dziewiętnastym roku i później cała fala różnych, różnych innych koncertów. Między innymi zagraliśmy na scenie y, młodych w Galerii Echo w Kielcach. Tam koncertowaliśmy oprócz Młodzieżowej Orkiestry. Zagrał też fantastyczny koncert nasz Big Band, ale o tym później. Mali artyści bardzo sobie zaskarbili yy, sympatię chyba wszystkich yy, słuchających. No i zdecydowaliśmy, że yy, coś trzeba dla tych małych artystów zrobić. No i tak zgłosiłem się do, yy, nie wiem czy harcmistrza, harcmistrza Cezarego Hucia. Miałem powiedzieć nadharcmistrza, ale chyba nie ma takiego stopnia, bo chciałem już tak go, tak żeby było tak już bardzo poważnie. Harcmistrza Cezarego Hucia, Hucia i y, tam y, zdołało się y, po prostu zorganizować tym dzieciom wyjazd do Międzywodzia. Pamiętamy pierwsze Międzywodzie? Pamiętamy. Y, I tam żeśmy ćwiczyli, robiliśmy sobie warsztaty, tak jak wspomniałem, to było dwadzieścia osób. Rok, rok później dołączyły do nas inne orkiestry z Żytna, y, później dołączyła do nas orkiestra z, y, z Rędzin i tak wspólnie sobie żeśmy tam pięknie y, grali. To naprawdę fantastyczna rzecz, którą będę powtarzał dzisiaj pewnie y, tego wieczoru, bo to jest kapitalna sprawa, praca z takimi dzieciakami, choć czasem nie jest łatwo. Czasem nie jest łatwo, bo jak każdy człowiek mamy różne y, humory, różne, y, każdy in, inaczej zaczyna dzień, a to y, kanapka była za mała, a to za duża, a to nie było na przykład miodu, tylko był tylko dżem albo coś innego. No, różne są y, powody, y, dla których dzień może stać się po prostu gorszy. Niemniej jednak zawsze, o każdej porze dnia i nocy, kiedy gramy z orkiestrą, jesteśmy bardzo szczęśliwi. W związku z tym happy.
Orkiestra ma y, wielu przyjaciół. Dzisiaj y, udało nam się zaprosić do wspólnego muzykowania. Śmiało, śmiało, śmiało! Y, orkiestrę wspomnianą przeze mnie y, z Rędzin. Orkiestrę tą prowadzi pan Krzysztof Gajowniczek. Wielkie brawa dla tych państwa.
Szanowni Państwo zgromadzeni dzisiaj w naszym Włoszczowskim Domu Kultury, drodzy nasi artyści. Przysłowie mówi, że w orkiestrach tkwi siła, w orkiestrach dętych, naszej włoszczowskiej orkiestrze dętej naprawdę już jest siła. Naprawdę bardzo gorąco się cieszę, że ten jubileusz dziesięciu lat doszedł do skutku. A to doszedł do skutku dzięki waszej pracy, determinacji, zapałowi, umiejętnościom. Moi drodzy, śpiewać każdy może, trochę lepiej lub gorzej. Można założyć zespół piłkarski, można grać na boisku mniejszym bądź większym. Ale moi drodzy, grać na instrumentach to jest wielka sztuka. Za to, moi drodzy, że dzisiaj tutaj spotykamy się, dziesięć lat niewiele, ale tak jak tutaj powiedział maestro, bo tak Michała zawsze nazywam, przez ten czas tysiące godzin, dziesiątki tysięcy albo setki tysięcy nut przerzuconych, setka osób, która się przewinęła i mamy, mamy naszą włoszczowską orkiestrę, która cieszy nasze ucho, która towarzyszy nam w różnych uroczystościach, tylko Dni Włoszczowy, ale i różne uroczystości, które odbywają się, również te patriotyczne. Ja pamiętam pierwszą uroczystość, jak, jakie było przeżycie. Umiemy już grać, ale uczymy się w marszu. I to było na tych slajdach również widać. Za to bardzo gorąco pragniemy w imieniu samorządu Wam podziękować, życzyć dalszych sukcesów, żebyście nas godnie reprezentowali. I tak patrzymy, no pięknie wyglądacie, naprawdę białe bluzki, biało-czarne, taki wizytowy strój, ale myślę, że jeszcze będziecie pięknie wyglądać, jak wasze koleżanki i koledzy będziecie mieć takie umundurowanie. I myślę, panie przewodniczący, że w tym trudnym czasie pięknie gracie i na siedząco i w marszu reprezentujecie nas. Myślę, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na trzeciego maja już w takich strojach e, nawiązujących do, do naszej małej ojczyzny zagracie. Czekamy na wymiary i przymiarki. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, ale moi drodzy, naprawdę to na, to na pewno duże e, zaangażowanie młodzieży, ich chęci. To, co powiedziałem, że śpiewać każdy może, ale grać, ale nie byłoby tego, co już dzisiaj było wyrażone przez dyrektora Domu Kultury, gdyby nie wspaniała postać, osobowość, bo to już jest osobowość Michała Dudkiewicza, który chyba gdzieś tam na górze, ktoś skierował go właśnie tutaj w Włoszczowie, żeby się osiedlił i trafił do Włoszczowskiego Domu Kultury, a ta nasza wspaniała młodzież pod jego skrzydła. Dzięki serdeczne.
I drodzy Państwo, dla tych, dla tej trójki tutaj wchodzącej na estradę ogromne brawa, ogromne, takich, których jeszcze tu nie było, bo to jest trójka, z którą jestem najdłużej związany, mimo że już, chociaż Julka wróciła. Właśnie to jest ta Julka, co rzuciła trąbką i powiedziała, że jak próby będą tak wyglądały, to ona nie gra. No ale udało się ją jakoś przewrócić. No to co macie do powiedzenia?
To może mamy tyle do powiedzenia, że w ogóle nieprzygotowani do powiedzenia czegokolwiek jesteśmy. Tak jako ostatni Mohikanie tutaj, z takim małym upominkiem jako wspomnienie od całej, powiedzmy, starej gwardii, bo dla nas to jest też wspomnienie, to co przeżyliśmy tutaj. Jakby siedzimy, oglądamy, patrzymy jak gracie i przypominamy sobie, że o, mieliśmy próby wspólne też, takie emocje gdzieś tam w kuluarach, oczekiwanie na występ, później występ, te emocje, które są niezapomniane i no nie do opisania, także dziękujemy za te przeżycia i, i, i że gdzieś tam nasze ścieżki się skrzyżowały w życiu.
I wszystkiego najlepszego dla całej orkiestry. I w ogóle.